Dzisiaj rozmawiamy o temacie, który na pierwszy rzut oka może wydawać się drażliwy, ale zasługuje na naszą pełną uwagę. Cechy osobowości ludzi, którzy mają niewielu przyjaciół lub nie mają ich wcale. I nie, nie chodzi tu o słabości czy problemy. Wręcz przeciwnie. Odkryjemy, że tacy ludzie często posiadają niezwykłe cechy, które wyróżniają ich z tłumu. W społeczeństwie owładniętym obsesją na punkcie sieci społecznościowych i liczby obserwujących, skłonni jesteśmy wierzyć, że posiadanie wielu przyjaciół jest oznaką sukcesu. Ale czy tak jest naprawdę? Czy zauważyliście kiedyś, że wiele z najwybitniejszych postaci w historii było samotnikami? W tym filmie ujawnię pięć fascynujących cech charakteru, które ludzie, którzy nie mają lub mają tylko kilku przyjaciół, często dzielą. I wierzcie mi, po tym filmie spojrzycie na samotność zupełnie innymi oczami. Pierwszą cechą, którą może ujawnić brak przyjaciół, jest autentyczność. Wielu myśli, że ktoś bez przyjaciół musi być słaby lub społecznie nieprzystosowany. Ale w rzeczywistości często jest to oznaka autentyczności. Pomyślcie o tym, ilu ludzi dzisiaj naprawdę ośmiela się być sobą. Większość nieustannie próbuje zadowolić innych lub dostosować się do oczekiwań społecznych. Z drugiej strony ludzie z niewielką liczbą przyjaciół często mają tę rzadką i cenną umiejętność pozostawania wiernym sobie. Kierują się własnymi wartościami, zasadami i uczuciami, nie dając się ponieść opinii większości. Wielki filozof Marek Aureliusz powiedział kiedyś: autentyczność jest drogą do cnoty. Kiedy spędzasz dużo czasu w samotności, rozwijasz niesamowitą wewnętrzną siłę, by pozostać wiernym sobie, nawet gdy presja społeczna wymaga czegoś innego. Ci ludzie mają swój własny styl, własny gust i własny sposób na życie. Nikogo nie kopiują i nie podążają za trendami. A w naszym dzisiejszym świecie jest to naprawdę godne podziwu. Druga cecha – niezależność. Ci, którzy mają niewielu przyjaciół, zwykle rozwijają imponującą siłę wewnętrzną, zdolność do niezależności od innych w kwestii własnego szczęścia. Rozejrzyjcie się, ilu ludzi nieustannie szuka potwierdzenia z zewnątrz. Ilu nie potrafi spędzić jednego wieczoru w samotności, nie czując się zagubionymi. Ludzie, którzy nauczyli się stać na własnych nogach, są inni. Sami podejmują decyzje, samodzielnie rozwiązują swoje problemy i biorą odpowiedzialność za swoje życie.
W społeczeństwie, w którym wielu jest uwięzionych przez zobowiązania społeczne, niezależność oznacza prawdziwą wolność. Wolność do dążenia do własnych celów, życia według własnych zasad i odnajdywania satysfakcji w sobie. Trzecia cecha – selektywność. To nie arogancja, lecz mądrość. Jeśli masz niewielu przyjaciół, może to być spowodowane tym, że stawiasz wysokie standardy swoim relacjom. I to jest dobra rzecz. Nie szukasz przyjaźni tylko po to, by wypełnić społeczną pustkę. Świadomie wybierasz ludzi, którzy do ciebie pasują. Podczas gdy wielu pozostaje w płytkich, a nawet toksycznych związkach, z obawy przed samotnością, ty jesteś selektywny. Wiesz, czego chcesz i rozpoznajesz, kto jest dla ciebie dobry, a kto nie. Masz jasne wartości, granice i dobre wyczucie szczerości. W świecie, w którym wielu akceptuje każde towarzystwo, byle tylko nie być samemu, ta umiejętność wyboru jest formą samoobrony i oznaką wewnętrznej siły. Lepiej mieć kilku prawdziwych przyjaciół, którzy cię rozumieją i wzbogacają twoje życie, niż wielu, którzy wnoszą w nie tylko hałas. To jak szef kuchni, który starannie dobiera składniki. Lepiej mniej, ale najwyższej jakości, niż zapełniać kuchnię przeciętnymi produktami. Dokładnie tak traktujesz swoje relacje społeczne. Tak. Ta selektywność może oznaczać, że twój krąg przyjaciół jest mniejszy, ale ci, którzy w nim są, naprawdę zasłużyli na swoje miejsce. A to jest nieskończenie cenniejsze niż długa lista powierzchownych kontaktów. Czwarta cecha, którą może ujawnić brak przyjaciół, to introspekcja. To jedna z najbardziej fascynujących cech, jakie można posiadać w dzisiejszym świecie. Kiedy nie masz wielu przyjaciół, często rozwijasz niezwykłą zdolność do głębokiego zanurzenia się w sobie. To tak, jakbyś miał dostęp do całego wewnętrznego wszechświata, którego większość ludzi nigdy nie odkrywa. Wielki filozof i cesarz Marek Aureliusz wiedział o tym już dawno temu. Dla niego autorefleksja była niezbędnym narzędziem rozwoju osobistego. Rozejrzyjcie się. Większość ludzi jest nieustannie skoncentrowana na zewnątrz, pochłonięta mediami społecznościowymi, wiadomościami i trendami. Są jak liście na wietrze, zawsze pędzone przez tłum, nigdy nie zatrzymując się, by spojrzeć w głąb siebie. Ale ty, ty rozwinąłeś ten rzadki dar łączenia się ze swoim wewnętrznym światem. To tak, jakbyś miał osobistą bibliotekę pełną myśli, emocji i doświadczeń.
Wiesz, jak usiąść w samotności i odkrywać swoje wewnętrzne skarby. Ta zdolność do introspekcji jest jak supermoc w przebodźcowanym świecie. Podczas gdy inni desperacko szukają odpowiedzi na zewnątrz, ty wiesz, że największe odkrycia rodzą się w cichej przestrzeni twojego własnego umysłu. Potrafisz analizować siebie, rozpoznawać swoje najgłębsze motywy i pragnienia oraz patrzeć na swoje działania z uczciwością. Nie po to, by się osądzać, ale by wzrastać. To inteligencja emocjonalna w najczystszej postaci. Ten wewnętrzny świat, który pielęgnujesz, jest jak sekretny ogród, który kwitnie nawet wtedy, gdy świat zewnętrzny wydaje się chaotyczny lub wrogi. Możesz spędzać więcej czasu w samotności niż inni, ale ten czas nie jest stracony. Jest zainwestowany w najszlachetniejszą rzecz, jaka istnieje – samopoznanie. A to jest bogactwo, którego nikt nigdy nie może ci odebrać. Piąta i ostatnia cecha – rozwój. Brak przyjaciół może pokazywać, że jesteś osobą rozwiniętą. Jak powiedział filozof Seneka, opór jest okazją do cnoty. I to jest dokładnie to, co się dzieje, gdy ktoś ma niewielu przyjaciół. Osiągasz wyższy poziom świadomości, głębsze zrozumienie życia. Wyobraź to sobie tak. Podczas gdy większość ludzi pozostaje uwięziona w płytkich postrzeżeniach i pozorach zewnętrznych, ty rozwinąłeś coś znacznie cenniejszego – dojrzałość, inteligencję emocjonalną i mądrość. To tak, jakbyś patrzył na świat ze szczytu góry, podczas gdy inni pozostają w dolinie. Twoja perspektywa jest szersza, jaśniejsza i głębsza. Dostrzegasz powiązania, których inni nie zauważają i rozumiesz prawdy, których wielu nie potrafi sobie nawet wyobrazić. Ten wzrost nie jest przypadkowy. Jest wynikiem twojej zdolności do przekształcania samotności w rozwój. Tam, gdzie inni widzą izolację, ty znalazłeś ścieżkę do duchowego i intelektualnego wzniesienia. Ta zdolność do ciągłej ewolucji jest dokładnie tym, czego nasz świat dzisiaj potrzebuje. Podczas gdy wielu tkwi w ciasnych schematach myślowych, ty nadal rośniesz, transformujesz się i wznosisz. Na zakończenie chcę wam podziękować z głębi serca. Wasza obecność tutaj, wasze uważne słuchanie tak wiele znaczy. Czuję tę głęboką więź, która wykracza poza słowa, energię, która dotyka ciała i duszy. Jeśli to przesłanie rezonuje z wami, jeśli odnajdujecie siebie w tych cechach, wiedzcie jedno. Nie jesteście sami.
Należycie do tych rzadkich ludzi, którzy wolą świadomy rozwój od społecznej konformizmu. Podzielcie się tą myślą z innymi, którzy mogą jej potrzebować. Dajcie temu filmowi lajka, jeśli was poruszył, i zasubskrybujcie kanał, aby uzyskać więcej treści, które karmią duszę i podnoszą na duchu. Moja wdzięczność jest bezgraniczna i mam nadzieję, że ta mądrość będzie przekazywana dalej, by dotykać coraz więcej serc i umysłów. Dziękuję, że tu jesteście. Do zobaczenia wkrótce przy kolejnych głębokich przemyśleniach.